Cześć, z tej strony Szymon, fangol.pl. Witam w kolejnej recenzji butów na naszym kanale YouTube.
Serio? Do góry. Podstawowa różnica między testowanym modelem a poprzednim jest taka, że teraz mamy podeszwę AG, czyli
Na sztuczną nawierzchnię!
Cała stabilizacja stopy jest bardzo delikatna, ale bardzo konkretna. Można czuć, że jesteśmy trzymani, ale mamy luz. Nie ma tego ścisku, który mieliśmy jeszcze dwa modele. Zdecydowaną różnicą również od wersji Mercury Pack jest taka, że materiał tamten, ten srebrny materiał był bardziej taki delikatny i taki bardziej jakby szeleszczący pod rękami. Ten wydaje się bardziej solidny, bardziej taki miękki, gumowy bym powiedział. Co z kolei bardzo fajnie przekłada się na strzały. Standardowo, jak przy wszystkich butach Messi, mamy dołożoną specjalną wkładkę, która ma znacznie bardziej delikatną nawierzchnię, taką bardziej zamszową, podczas gdy standardowa ma taką wkładkę kratkowaną, która jest bardziej szorstka dla skarpetki. Jeżeli do tej pory byliście fanami butów Messiego, to zdecydowanie jest to ciekawa wersja do rozpatrzenia. Musicie brać pod uwagę oczywiście, że mamy tutaj podeszwę na sztuczną nawierzchnię, więc nie ma tej agresywności. Z drugiej jednak strony ta podeszwa dłużej wytrzyma na sztucznej nawierzchni.
Buty są za dobre. Zasłużyłem na nie.
Dajcie znać, którą wersję buta preferujecie, tę z Mercury Packa, czy tę aktualną ze Speed of Light.
Jak to jest? Cześć z tej strony. Cześć, z tej strony Szymon, fangol.pl. Dzisiaj mamy porównanie butów z kolekcji Speed of Light i z kolekcji Barefoot. Żaden problem. A teraz Barefoot. Nie, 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 coś nie wyszło. Skąd ty wziąłeś te buty?
Nie wiem. <laughs>